春を告げ踊り出 Sunshine。
Cześć wszystkim, jestem Szobu, a to jest materiał, z którego dowiecie się tego, które anime w sezonie wiosna 2015 zamierzam obejrzeć. Jednak zanim to się stanie, kilka słów na temat sezonu poprzedniego, czyli zimy 2014-15 oraz taki wstęp do sezonu obecnego. Powiem wam tak, dla mnie sezon zimowy okazał się słaby, był dla mnie słaby, z tego względu, że na moją listę trafiła zaledwie garstka anime. Mimo iż doszło mi kilka, których nie planowałem, to i tak ich ilość po sumowaniu głowy nie urwała, niestety. I co gorsza, te anime, które oglądałem, były głównie kontynuacjami. Nie były to tytuły nowe, kilka ich było, ale zdominowały ich <laughs> kontynuacje. Natomiast sezon wiosenny okazał się dla mnie być petardą. Dlaczego? Otóż na moją listę trafiło ponad 20 tytułów. Dokładnie 21. I co lepsze, dla mnie było bardzo pocieszające, to to, że zdecydowaną ich większość stanowią tytuły nowe, tytuły świeże, a nie kontynuacje. Kontynuacji jest bardzo mało w tym sezonie, więc dla mnie jest to olbrzymi plus, że jednak dostarczą mi twórcy nowe tytuły. Więc myślę, że chyba tyle. Nie przedłużając, zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do oglądania materiału. Druga część bardzo przyjemnej komedyjki opowiadającej losy małżeństwa, które jest swoim całkowitym przeciwieństwem. Kaoru to poważna pracownica biurowa, a Hajime to mocno uzależniony otaku. Dogadują się jednak lepiej, niż można by było się spodziewać. Krótki tytuł w sam raz na luźny początek dnia. Fabuła skupia się na licealiście Hachimanie Hikigai, któremu daleko do posiadania przyjaciół, nie wspominając już o dziewczynie. Jego poglądy na życie można określić jednym słowem – spaczone. Kiedy widzi w klasie kolegów, którzy z zapałem omawiają swoje plany na przyszłość, czuje się tak, jakby należał do innego gatunku, a jego własna przyszłość obchodzi go tak mocno jak zeszłoroczny śnieg. Nauczycielka, grożąc karą cielesną, rozkazuje mu dołączyć jako wolontariusz do klubu usług, którego przewodniczącą jest najpiękniejsza dziewczyna w szkole, Yukino Yukinoshita. Pierwszy sezon wspominam bardzo dobrze. Podobał mi się kontrast między cudownym, szkolnym życiem licealistów, a poglądami chłopaka, który postrzegał otaczający go świat bardzo krytycznie. Na plus wyszło również twórcom wprowadzenie zalążka romansu. Z tego co widzę, drugi sezon może znacznie rozwinąć ten wątek, na co osobiście liczę. Choć anime nie skupia się głównie na relacjach miłosnych bohaterów, to dodanie romansu było miłym i dobrze wpasowującym się urozmaiceniem.
Jednak z drugiej strony anime w głównej mierze jest komedią, więc być może PV ma utrzymać nas w błędnym przeświadczeniu. W pierwszym sezonie podobała mi się również inteligentna narracja głównego bohatera. Prawdy życiowe, które głosił, nieraz były bardzo przydatne, a jego podejście do pewnych spraw nowatorskie. Seria nie miała również prawa narzekać na brak fajnych i barwnych postaci. Do gustu przypada mi szczególnie siostra Yukino, co do której mam przeczucie, że czymś nas jeszcze zaskoczy. Po obejrzeniu PV mam wrażenie, że w drugim sezonie poważniejszych sytuacji będzie więcej niż w sezonie pierwszym. Mam nadzieję, że twórcy nie przesadzą z dostarczeniem nam dramatu, ponieważ czuję, iż wtedy to nie przyjemność będę odczuwał podczas oglądania, a irytację. Wielkie miasto Orario jest bramą do podziemnego labiryntu, powszechnie zwanego Lochem. Jest on miejscem, w którym można zdobyć nie tylko chwałę i bogactwa, ale istnieje też szansa, że spotka się tam miłość swojego życia. Zapierająca dech w piersiach historia o chłopcu, który pragnie zostać poszukiwaczem przygód oraz nieudolnej bogini, nie posiadającej swoich wyznawców. Początkowo, gdy przeczytałem fabułę, byłem pełen nadziei. Sądziłem, że będzie to tytuł, który ma szansę być jedną z perełek w nadchodzącym sezonie. Niestety, mój zapał i radość zostały skutecznie przygaszone, gdy zobaczyłem PV. Mimo że Nanatsu no Taizai nauczyło mnie, żeby nie tracić nadziei po słabych materiałach promocyjnych, to jednak nie mogę oprzeć się wrażeniu, że tytuł ten będzie zwyczajną, haremową sezonówką. Mimo wszystko anime to może być bardzo przyjemną przygodówką. Miasto Labiryntów brzmi zachęcająco i być może tytuł ten będzie całkiem niezły. Twórcy mają pole do popisu. Mogą stworzyć wspaniałe, barwne lokacje, które będą zapierały dech w piersiach, sprawiając, że wyryją się w naszej pamięci na długo, a sceny akcji zapewnią nam sporo frajdy. Jak doskonale wiemy, wprowadzenie haremu do produkcji, która ma potencjał, zdecydowanie nie jest najlepszym pomysłem i zwyczajnie może zniszczyć dany tytuł. Właśnie takie są moje obawy. Mam wielką nadzieję, że okażą się nietrafione. Życiową ambicją Soumy Yukihary jest zostać pełnoprawnym szefem kuchni w rodzinnej restauracji, którą kieruje jego największy rywal kulinarny, a jest nim nie kto inny jak jego własny ojciec. Kiedy jego nauka w gimnazjum dobiegła końca, świat, który znał, już nigdy nie był taki sam. Okazuje się, że ojciec postanawia na jakiś czas zawiesić rodzinny interes, a w międzyczasie udać się na podbój kulinarnych szczytów w najznakomitszych restauracjach świata. W tym czasie Souma zostaje wysłany na naukę do, jak się później okazuje, prestiżowej szkoły, Akademii Totsuki, która wręcz słynie z wypuszczenia na świat najlepszych kucharzy świata.
Ta historyczna chwila będzie początkiem jego usłanej przez różnorodność smaków podróży, początkiem wielkiej bitwy z innymi adeptami, w której jedynym kryterium będzie smak przygotowywanych dań. Czy młody adept wybitnej i wysublimowanej sztuki kulinarnej odnajdzie się w nieznanym mu środowisku? Czy jego przesadna pewność siebie będzie gwoździem do trumny? Czym będą jego nowe potrawy? Jak będą smakować innym? Ecchi jedzenie? Nie powiem, żebym był zachwycony takim połączeniem. Głównie ze względu na obecność ecchi, którego obecnie mam dość. Shokugeki no Souma to dosłownie wojny na jedzenie. Patrząc po skanach z mangi, gotowanie w połączeniu z nietypowymi dodatkami. Gdybym nie wiedział, że to manga o jedzeniu, prawdopodobnie pomyślałbym, że natrafiłem na jakiegoś hentajca z Tentacle. Tytuł ten zdecydowanie jest bardzo popularny, głównie ze względu na to, że ukazuje się w magazynie Shonen Jump. Wygląda na to, że produkcja ta będzie zwykłym odmóżdżaczem, oby nie irytującym. Z tego względu podchodzę do niej bez większych emocji i oczekiwań. Sądzę, że właśnie tak będzie najbezpieczniej. Junichiro, który jako 17-latek objawił się jako młody geniusz, publikował swoje artykuły w czasopismach naukowych. Jednak po zakończeniu studiów stoczył się i całkowicie oddał hobby w postaci anime, mang i gier wideo. Całą swoją uwagę postanowił poświęcić prowadzeniu bloga o anime. Jego siostra Suzune, nie mogąc patrzeć, jak jej brat niszczy sobie życie i stopniowo staje się marginesem społecznym, załatwia mu posadę nauczyciela w swojej szkole. Na wstępie powiem, że głównemu bohaterowi użycza głos jeden z moich ulubionych seiyuu, a za to spory plus na samym wstępie. Zapowiada się naprawdę przyjemna komedyjka. Zapewne będzie to kolejna sezonówka, jednak bardzo przyjemna i prosta w swoim odbiorze. Motyw nauczyciela kojarzy mi się z Onizuką i jestem ciekawy, czy tak jak on, główny bohater będzie postacią wyrazistą i mającą w sobie to coś. Żartów nawiązujących do popkultury pewnie nie zabraknie. Mając na uwadze, że wszystkie takie postacie mają podobną charyzmę, obawiam się, czy Junichiro uda się pokazać z innej, odświeżającej strony. Będąc dzieckiem, Sakura Mamiya zgubiła się w lesie, który znajdował się blisko domu jej babci. Choć powróciła cała i zdrowa, dzięki pomocy tajemniczej kobiety zdobyła moc, dzięki której może widzieć duchy. Teraz już jako nastolatka chciałaby, aby duchy zostawiły ją w spokoju. Pewnego dnia poznaje Rokudo, chłopaka, który wyznaje jej, że jest Shinigami. Skojarzenie z Bleachem natychmiastowe. Czy to minus? Wątpię.
Z tego co widać po niezbyt treściwym PV, może wyjść z tego całkiem zabawne i wciągające anime. Choć wątpię w to, żeby wybijało się czymś niezwykłym poza resztę anime z tego sezonu, to jednak czuję, że czas spędzony przy nim nie będzie stracony. Sądzę, że relacja pomiędzy głównymi bohaterami może być interesująca. Z jednej strony dziewczyna, która ma dość rzeczy nadprzyrodzonych, z drugiej strony chłopak, który jest ich uosobieniem. Twórcy ze względu na tematykę duchów mają pole do popisu. Czym nas uraczą? Czy jednak będą w stanie zaskoczyć miłą powieścią? Wkrótce się przekonamy. Akcja rozgrywa się w świecie, w którym nieznany wirus przetrzebił populację ludzką, pozostawiając przy życiu tylko dzieci w wieku poniżej 13 lat. Teraz są one niewolnikami wampirów, które pojawiły się na Ziemi w tym samym czasie. Bohater opowieści, chłopak imieniem Yuichiro Hyakuya, marzy o staniu się wystarczająco silnym, by zgładzić wszystkie wampiry na świecie. Choć po przeczytaniu fabuły nasunęło mi się skojarzenie z Black Bullet, to jednak PV-ka była na tyle dobra, że moje wrażenia po niej są dość pozytywne. Czuję, że walki mogą być całkiem dobre, a sama historia, mimo że nie powali, może okazać się na tyle przyzwoita, że ostatecznie czas spędzony przy niej nie będzie stracony. Nie mogę się jednak pozbyć wrażenia, że walki będą dość krótkie. Obawiam się również, że postacie wampirów będą biszami, a to może trochę zniechęcić co niektóre osoby. Kolejna część ecchi, która w fandomie robi furorę. Niestety, osobiście nie podzielam entuzjazmu wielu osób, gdyż tego anime mam powoli serdecznie dość. Mimo iż pierwszy sezon oglądało mi się całkiem nieźle, to niestety im dalej w las, tym przyjemność oglądania zaczęła ustępować poirytowaniu. Głównie ze względu na zachowanie głównego bohatera. Jesteście pewnie ciekawi, dlaczego mimo takiego nastawienia obejrzę to anime. Jako że widziałem poprzednie sezony, to zobaczę i ten. Sprawdzę, czy seria ta ma szansę czymś mnie zaskoczyć i wzbudzić we mnie jakiekolwiek pozytywne emocje. W XXI wieku wyspa, która niegdyś zwana była Japonią, nazywa się obecnie 17. Dalekowschodnim Dystryktem Imperialnym. Tutejsi mieszkańcy prowadzą proste życie i wierzą, że każdy dzień będzie taki sam. Jednakże choroba zwana Declaration zaczyna atakować ludzi. Wskutek niej rozpadają się oni, jakby byli z piasku. Świat powoli ulega destrukcji. Uczeń Toru Kazasumi zostaje wciągnięty w konflikt z innym światem zwanym Stratos. Oznacza to, że będzie musiał stoczyć walkę z inną wersją samego siebie. Słyszeliście kiedyś powiedzenie uprzedzenia są głupie? Szczerze mówiąc, naprawdę chciałbym ich nie mieć, jeżeli chodzi o anime Gunslinger Stratos. Ale niestety moje obawy co do tego tytułu nie znikają. A głównie za sprawą tego, że pamiętam anime o nazwie BlazBlue, które było moim zdaniem słabe. Najbardziej przeszkadzał mi w nim brak przejrzystości fabuły.
Nie chciałbym, aby ten tytuł powtórzył błąd tamtej produkcji, która tak samo jak Gunslinger opierała się na grze komputerowej. Jednak do powstania Gunslingera przyczyniło się Nitro Plus, znany głównie z visual novelki Steins Gate. Z jednej strony rozpala to iskierkę nadziei. Steins Gate, pomimo wykorzystania trudnych zagadnień z działu fizyki, nie pogubiło się w skomplikowanych opisach i zachowało logikę. Zważając na to, daje temu anime pewien kredyt zaufania. Jednak z drugiej strony, w przypadku gdy anime okaże się słabe, nasz zachwyt danym studiem może osłabnąć i w końcowym rezultacie możemy zostać zabrani na wycieczkę do domu strachów, którego nie powstydziłby się sam Marilyn Manson. Druga część remake'u z serii Fate Stay Night, co do której miałem bardzo wysokie wymagania. Sądziłem nawet, że będzie to murowany pretendent do anime roku. A jak wyszło w praniu? Moim zdaniem bardzo dobrze. Choć seria mnie nie powaliła. Walki były świetne. Śledziłem je zapartym tchem. Jednak produkcji trochę brakuje, żeby przebić moim zdaniem genialne Fate Zero. Sądzę nawet, że ostatecznie temu anime jednak nie uda się dorównać Zero. Być może historia się powtórzy i drugi sezon będzie lepszy od pierwszego, a seria ostatecznie otrzyma odpowiedni szlif. Mam nadzieję, że efekt końcowy będzie zapierał dech w piersi. Liczę na to, że dialogi będą bardziej ambitne, akcja jeszcze bardziej epicka, a Shiro stanie się bohaterem, który pokieruje całą akcję w odpowiednim kierunku. Pocieszające jest to, że w ciągu pierwszego sezonu nastąpiła w nim zmiana i jest na dobrej drodze, aby to zrobić. Wyrwa między ziemią a otchłanią uwięziła mieszkańców Nowego Jorku i stwory z innego wymiaru w nieprzekraczalnej barierze. Przez wiele lat koegzystowali oni w świecie zwariowanych przestępstw, do czasu, gdy ktoś zapragnął zniszczyć barierę. Grupa obdarzonych nadludzką mocą ludzi stara się temu zapobiec. Ciekawi, czy wśród anime wiosennych znajduje się mój faworyt? <laughs> A jakże? Tytuł, który przykuł moją uwagę, nosi nazwę Kekkai Sensen. Gdy tylko moje oczy ujrzały PV-kę, od razu wiedziałem, że to anime po prostu muszę obejrzeć. Świetny, namacalny wręcz klimat, przypominający mi ten z Baccano. Olbrzymi plus już na starcie. Oldschoolowy humor, no i prezencja postaci. Obecność tych czynników wystarczyła, by z miejsca to anime trafiło na moją listę. Zapowiada się rozrywka najwyższych lotów. Świetne, pomysłowe walki, wyraziste, władające ciekawymi mocami postacie. A w miejscu, w którym będzie się toczyła akcja, czuć klimat lat 80. Skojarzenie z rodzinami mafijnymi, no i klimatyczna, idealnie w to wszystko wpasowująca się muzyka. Czy trzeba czegoś więcej?
Niepokonana armia Pals po raz pierwszy od lat ponosi klęskę za sprawą zdrady jednego z dowódców. Król Andragoras dostaje się do niewoli, a najeźdźcy z Lusitanii zajmują stolicę kraju, Ekbatanę. Jednakże młodziutkiemu synowi króla Arslanowi udaje się przeżyć. Udaje się w podróż wraz z wiernym obrońcą Rajunem, który jest jednym z najdzielniejszych rycerzy w całym królestwie, unikając przy tym pościgu wroga i szukając sojuszników, którzy pomogą mu wyzwolić kraj. Nie będzie to jednak takie proste. Odwaga nie wystarczy tam, gdzie trzeba wykazać się mądrością i umiejętnością planowania. Autorką tej historii jest Yoshiki Tanaka, jednak rysunki wykonała Hiromu Arakawa, znana głównie dzięki takim seriom jak Full Metal Alchemist czy Silver Spoon. Czuję, że fabuła okaże się bardzo wciągająca i rozbudowana, a losy bohaterów będę śledził z zapałem. Da się również wyczuć, że produkcja ta będzie miała swój klimat. Mimo iż czuję, że podczas anime będę bawił się świetnie, to jednak studio tworzące ten tytuł przysparza mi obaw. Liden Films pokazało się dotychczas z dość słabej strony. Czy będą w stanie zmienić o sobie zdanie tą produkcją? Mam taką nadzieję. Fabuła kręci się wokół klubu muzycznego, który od zawsze reprezentował szkołę w konkursach rangi krajowej, lecz ostatnimi czasy uczennicom udało się dostać jedynie na poziom regionalny. Dzięki wysiłkom nowego opiekuna młode muzykantki grają coraz lepiej, ale niestety muszą radzić sobie także ze sporami i dzieleniem czasu między naukę a grę na instrumentach. Po Shigatsu wa Kimi no Uso przyszedł czas na kolejne muzyczne anime, tym razem od Kyoto Animation i w odróżnieniu od Shigatsu będzie ono znacznie lżejsze. To, co mnie niesamowicie zaskoczyło, to wyjątkowo lekki klimat, który na pewno będzie dobrą odskocznią od dramatu, który zaserwowano nam w produkcji, którą wymieniłem wcześniej. Nie sądzę, żeby Hibike mocno nas czymś zaskoczyło. Jednak mając na uwadze specyficzność produkcji studia Kyoto Animation, postanowiłem obejrzeć to anime. A może okaże się jednak lepszym anime muzycznym od Shigatsu? Mimo że jestem tego ciekaw, to jednak wątpię, aby tak się stało. Mimo to myślę, że warto będzie obejrzeć tę produkcję, aby porównać sobie ją z innymi tego typu. A nuż będzie to anime, które bez chwili wahania będziemy mogli komuś polecić? Suna i Takeo to bardzo specyficzna para przyjaciół. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nie mają ze sobą nic wspólnego. Przystojny i kulturalny Suna jest zupełnym przeciwieństwem Takeo, który nie grzeszy urodą. Wyróżnia się on jednak niezwykłą wręcz wrażliwością na cudzą krzywdę i piękno płci przeciwnej.
Jego poczucie sprawiedliwości nieraz przysporzy problemów dwójce przyjaciół. Szczególnie wtedy, kiedy w grę wchodzić będzie bezpieczeństwo młodej niewiasty. Jednak z powodu specyficznego wyglądu Takeo, jego motywy często są opacznie odbierane przez otoczenie. Ta dwójka to komediowy duet, którego za żadne skarby nie możecie przegapić. Proszę Państwa, Madhouse tworzy romans. Po seansie zupełnie odmiennych pod względem gatunkowym anime przyszedł czas na nowe doznania emocjonalne. Po Death Parade i Giseiju nadszedł czas na zupełnie inne klimaty. Mając na uwadze to, z jaką starannością studio to tworzy swoje produkcje, jestem ciekawy, czy i tym razem nas nie zawiodą. Niezaprzeczalną zaletą Madhouse jest to, że nawet ze słabej mangi potrafią zrobić świetną adaptację. Czuję w kościach, że Ore Monogatari okaże się niesamowicie przyjemną i zabawną produkcją, a do tego dopisowaną tak mocno, jak tylko się da. Bardzo podobał mi się kontrast między bohaterami. Ich odmienność na pewno nada temu anime odpowiedniego charakteru, a sytuacje komediowe będą w stanie autentycznie nas rozśmieszyć. Historia o tajnym bractwie zabójców, którzy wykorzystują szpital jako przykrywkę dla swych niecnych celów. Udając lekarzy, eliminują nowotwory, które toczą ten świat. Arashi Mikami jest najnowszym nabytkiem tegoż bractwa. Jest młody i narwany, ale jednego nie można mu odmówić. Jest zabójczo skuteczny. Autorem tego tytułu jest Shoji Sato, który znany jest m.in. dzięki serii High School of the Dead, którą współtworzył wraz z Daisuke Sato. Jako iż jego flagowa seria mi się podobała, to również jestem zainteresowany. Wygląd postaci łudząco przypomina te z High School of the Dead, za to pojawia się motyw, który lubię, motyw zabójców. A fabuła jest dla mnie na tyle zachęcająca, że postanowiłem dać szansę tej serii. Mam nadzieję, że dawka ecchi nie będzie zbyt mocna i nie wpłynie znacząco na odbiór tego anime. Motyw zabójców zobowiązuje również do tego, aby fabułę poprowadzono na tyle interesująco, abyśmy mogli delektować się akcją na ekranie. Oby Triage X zapewniło mi odpowiednią porcję rozrywki. Niestety, na temat Punchline nie wiemy zbyt wiele, oprócz głośnego hasła, że jeżeli bohater zobaczy majtki, świat nastąpi zagłada. Na pierwszy rzut oka brzmi absurdalnie i tak też jest w istocie. Choć nie znamy dokładnej fabuły, to jednak po obejrzeniu PV-ki byłem w szoku. A dlaczego? Z jednej strony mamy pantsu, cycki, fotoki z nosa, czyli klasyczne elementy ecchi. A to mogłoby sugerować, że ja, skoro nie przypadam za tym gatunkiem, mógłbym poczuć niechęć czy obawy co do tego tytułu. Ba, możliwe, że nie byłoby nawet mowy o tym, żebym mógł się za to anime wziąć. Jednak dlaczego przykuło moją uwagę tak mocno, że bez wahania trafiło na moją listę? Otóż, z drugiej strony po obejrzeniu PV-ki sytuacja się zmienia. Zagłębiając się w nią, z początku ma się wrażenie, jak gdyby to anime tworzyło Trigger, a nie Mappa.
Wyczułem niesamowity klimat, który wzmógł mój apetyt na to anime i przywołał na twarz szeroki uśmiech, a rzadko która PVK tak na mnie działa. Majtki, absurd, wyolbrzymione reakcje i chaos na ekranie to połączenie, które w zupełności mi nie przeszkadza. Czuję, że frajda z oglądania będzie niesamowita. Temu anime mówię zdecydowane tak. Rok temu Shaft stworzył anime Nisekoi. Bardzo przyjemną i w moim odczuciu zabawną haremówkę, która swoją fabułą sprawiła, że bardzo miło spędziłem przy niej czas. Teraz nadszedł czas na drugi sezon. Z tego, co dało się zauważyć, do obsady postaci dołączy nowa postać, a jest nią siostra Kosaki Onodery, Haru Onodera. Słyszałem, że jest to świetna postać i mam nadzieję, że to prawda. Osobiście ciekawi mnie, czy twórcy zamkną całą historię w drugim sezonie. Mając jednak na uwadze, że jest to Shaft, wątpię, aby tak się stało. Manga trwa w najlepsze, więc zapewne zobaczymy jeszcze sezon trzeci. Liczę, że w drugim sezonie dowiemy się czegoś więcej na temat przeszłości Raku, ponieważ twórca Nisekoi ostro namotał i nadal nie wiemy, o co w tym wszystkim chodziło. Co nie przeszkadza mi jednak dobrze bawić się przy tym tytule. Mecha, które swoim wyglądem potrafiły odstraszyć niejednego dzielnego bojownika zwanym widzem anime. Sam osobiście należałem do działu Boże, jakie to komputerowe. Będąc jednak nieustraszonym fanem mongolskich bajek, który przytrzymał anime o nazwie Mononoke, ba, nawet napawał się jego całokształtem, bez trwogi rozpocząłem swoją przygodę z tym oto tytułem. Pierwszy sezon potrafił mnie wielokrotnie zaskoczyć, a walki wciągnąć. Choć początkowo ciężko mi było strawić stronę techniczną tego tytułu, po paru odcinkach udało mi się przyzwyczaić. A wtedy zacząłem dostrzegać coraz więcej plusów tego anime. Między innymi wciągające i przemyślane walki, odpowiednią dawkę dramatu i ciekawe podejście do tematu płci, jak i samego postępu technologicznego. Ostatecznie pojawiło się kilka niewyjaśnionych wątków, nie dość, że intrygujących, to zwyczajnie dziwnych i dość nietypowych. Mówiąc szczerze, nie mogę się doczekać ich wyjaśnienia. Krótko rzecz ujmując, prequel i sequel Grisaii no Kajitsu, czyli anime, które pomimo tego, że było ecchi, coś sobą reprezentowało. W głównej mierze dzięki głównemu bohaterowi. Już dawno nie widziałem w tym gatunku postaci, która byłaby aż tak ogarnięta. Grisaia pod koniec swego trwania była również w stanie zaserwować nam bardzo ciekawą, ale i chorą akcję. Kto oglądał, ten wie, o czym mówię. Jestem ciekawy zarówno prequela, jak i sequela. Z chęcią poznam przeszłość naszego bohatera, który skrywa wiele tajemnic. I nie mniej również tego, jak potoczy się dalsza akcja tego anime.
Ach, kolejne dziecko studia Trigger. Kiedy za każdym razem pojawia się wieść, że studio to stworzy kolejne anime, wszyscy, tak jak kot na swoje mleko, czekają na to, kiedy pojawi się więcej informacji o tym, o czym będzie ich nowy twór. Fabuła Ninja Slayer przedstawia się następująco. Akcja tego anime rozgrywa się w mieście Neo Saitama, a bohaterem jest Fujikido Kenji, człowiek, który za grosze haruje w biurze, a jego żona i dziecko zostali zabici w wojnie ninja. Fujikido zostaje opętany przez duszę wojownika ninja i staje się tytułowym Ninja Slayerem. Jego celem w ramach zemsty staje się eliminacja wszystkich złych ninja. Większość osób wie, z czym jedzą się ich produkcje. Absurdalność, chaos na ekranie i specyficzny humor. Z tego co widziałem, wygląda na to, że tych aspektów nie zabraknie. Liczą na świetną zabawę, dziwactwa wylewające się garściami, no i przedstawienie historii, która będzie miała swoją głębię. Dlatego Ninja Slayer musiało trafić na moją listę wiosennych anime. Okej, to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz, czy dla was ten sezon jest lepszy od poprzedniego, czy jednak gorszy, w co wątpię, ale okej. Czy jednak jesteście nim zadowoleni, czy też nie. Dajcie suba, jeżeli po raz pierwszy oglądacie mój filmik. Będzie mi miło. Tyle, na razie.